Hej, tu Mari Mari, witam Was na miksie zdrapkowym. Dzisiaj taki miksik z dwóch większych ekstralinie, superlinie i trzy maluszki, w tym dwa takie same, tylko w różnym kolorze. I od tych maluszków sobie zacznijmy. No, chciałam przybliżyć, a on uparty, teraz za blisko. Zdrapka z numerem 74. I czy my znajdziemy jakąś siódemkę? No nie ma. No to teraz może poszukamy pensji. Szukamy 24 i 8. A mamy 1 razy napis. 33, 6, 3, 27 i ostatnia szansa 17. Nie ma. Czy fioletowa siódemka nam coś pokaże lepszego? Zdrapka z numerem 33. Mamy 2, mamy 4, mamy 9, mamy 8, 5, 3 i 6, ale siódemki nie dali. W super liniach się linia mi nie utworzyła. Zobaczymy, czy to się zmieni. Rower i balony. Ale z tego, co widzę, to nie ma. Słoń i diament. Tu jeszcze diamencik. Diamencik mamy. Kwiat i gwiazda. Kolejne symbole to dzwon i rolki. Nie ma. Okulary i klapki. To by było na tyle. Czyżbyśmy dzisiaj lecieli na pustakowo? No cóż, może tak być. Tutaj też nie ma linii. Zdrapka z numerkiem 17. Szukamy roweru i czapki. Cyk. Tu, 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 tu. Ale czy coś znajdziemy? Biedronka i diament. Kolejne symbole to motyl i kwiat.
Kolejne księżyc i tęcza. Coś czuję, że dzisiaj będzie na pusto. Słoń i lody. I ostatnie symbole kości i wiatrak. No i pusto. Bywa i tak. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się podobało. Do kolejnego razu. Pa.